No i dojechałem, czekam troszeczkę, niech się wiatr uspokoi. Ale co najlepsze, ktoś tu już na mnie czekał. Coś mi się wydaje, że ten mały człowieczek, ten młody człowieczek zostanie niedługo pilotem. Jak już czeka, jak już się interesuje, z tatem swoim lata, także raczej to jest tylko kwestia czasu, kiedy sam się oderwiesz od ziemi, prawda?
Tak.
No.
Już chcę.
Już se. <laughs> Z tego, co gadałem z twoim tatem, to chcesz codziennie, nie? No. Skąd ja to znam? Siemanko.
Cześć.
<laughs> To co? Olek próbuje skrzydełko, czekamy na tatulka jego, który zaraz wpadnie tutaj motolotnią i będziemy latać dzisiaj na dwa sprzęty. Próbuj! Dawaj, mocniej, mocniej, mocniej i jedziesz, jedziesz, jedziesz i biegnij! Pięknie! <laughs> No dobra, ja się szykuję, czekamy na Marcina i wy zaraz lecicie. I ja też.
I znowu mnie wystraszył. <laughs> Tak to lubię, jak się dzieje. Ale już słońce niestety zachodzi. Za niedługo godzina dłużej, to więcej będziemy szaleć. Dłużej. No dobra, na razie.